Cześć, mam na imię Dagmara, jestem kocim behawiorystą, petsitterem i dietetykiem. Chciałabym dziś powiedzieć o tym, dlaczego uchylne okna są bardzo poważnym zagrożeniem dla naszych kotów. Zapraszam. Oczywiście wyskoczenie przez uchylne okno nie jest takie proste, ale może zdarzyć się, że kot podejmie taką próbę i wtedy może uwięznąć w tej trójkątnej szczelinie. Pod naporem własnego ciężaru albo kiedy będzie się szamotał, będzie coraz bardziej osiadał w tej szczelinie. Może dojść do uszkodzenia narządów wewnętrznych, a nawet śmierci. Ja przed rozpoczęciem opieki nad kotami jako petsitter, kiedy ustalamy warunki umowy opieki, wtedy bardzo proszę, żeby okna pozostawały zamknięte podczas nieobecności ludzi w domu. Kiedy przyjdę na około godzinną wizytę, mogę oczywiście przewietrzyć, ale później wychodząc znów zamykam te okna. Dlaczego takie podejście? No otóż okazuje się, że kiedy nasze kociaki zostają na dłużej same, oczywiście dużo śpią. Ale jak się wyśpią, chodzą po domu i przychodzą im do głowy przeróżne pomysły. Wpadają na takie rzeczy, na jakie nie wpadłyby, gdyby były na co dzień z nami. Także takie okno uchylne i powietrze, które przez nie wlatuje, może je jakoś szczególnie zainteresować. Kotu może przyjść do głowy na przykład, żeby się przez nie wydostać. I co wtedy? Na YouTubie można znaleźć takie filmiki, które pokazują, że takie rzeczy się zdarzają i że to zagrożenie jest jak najbardziej realne. Jeśli znajdę, to postaram się tutaj wmontować i dodać link pod filmem. Jest jeden filmik, który pokazuje, że mężczyzna z ulicy wspina się po elewacji budynku, żeby uratować takiego kota, który wisi w połowie w tej szczelinie okiennej. Jest też film, który pokazuje, że straż pożarna przyjeżdża z jakimś podnośnikiem i podjeżdżają do kota, który jest uwięziony w oknie na którymś tam piętrze, wchodzą przez balkon, no i niestety wyjmują już nieżywego kota. Także to nie są żarty.
Ale czasami zdarza się, że nasze okna zamontowane są w pewnych wnękach, gdzie wydaje się, że kot nie ma możliwości się przedostać. Czy to znaczy, że możemy już takie okno zostawiać, wychodząc z domu? Pamiętajcie o tym, że koty mieszczą się w szczelinach, co do których nie przyszłoby nam do głowy, że one się tam zmieszczą. To po pierwsze. A po drugie, może niekoniecznie kot się tam przedostać, ale zdarzyło się, że kot włożył tam łapkę. Jeden z moich klientów opowiadał mi sytuację, że jego kot zaciekawiony być może jakąś muszką, włożył łapkę między tą wnękę a uchylne okno, no i ta łapka mu tam została. Narobił mnóstwo krzyku, na szczęście chłopak był w domu i mógł natychmiast kotu pomóc. Gdyby go nie było, no kto wie, co by było z łapką. Mogłoby to być bardzo niebezpieczne dla niego. Tak więc znowu powiem, lepiej dmuchać na zimne. Ale są rozwiązania. Zaraz o nich powiem. Aha, chciałabym jeszcze zaznaczyć, że osiatkowane okna, osiatkowane balkony absolutnie nie chronią kotów przed zagrożeniem, jakim jest uchylne okno. To są dwie zupełnie różne rzeczy. Jeśli chodzi o zabezpieczenia, jakie można zastosować w uchylnych oknach, to są dostępne na rynku w internecie i pewnie w niektórych sklepach stacjonarnych takie specjalne kratki, elementy właśnie w tym trójkątnym kształcie szczeliny okiennej. Można je zamontować do framugi okiennej. Z tego, co się orientuję, są dostępne dwie wersje. Jeśli znajdę, to wkleję link pod filmem. Jest to wersja plastikowa, która jest wykonana bardzo estetycznie, ładnie przylega do framugi. Niestety no, może się okazać mniej odporna na jakieś tam mechaniczne uderzenia i jest w formie kratki, po której jest ryzyko, że zwinny kotek będzie się wspinał. Natomiast wersja metalowa jest o tyle fajniejsza, że jest no, oczywiście bardziej taka solidna, jest wykonana raczej w kształcie, posiada takie poziome, pionowe pręty, a nie kratkę, więc tutaj kot będzie miał dużo większą trudność, żeby się zaczepić i wspinać. Ale niestety ma też swój minus ta wersja i to jest moja opinia, ale to są też opinie, które czytałam na stronie sprzedawców, że to się powtarza, że te kratki nie są wykonane zbyt precyzyjnie, w sensie nie przylegają wszystkimi elementami ładnie do tej framugi okiennej, tak jak powinny. Więc jak przyszły moje, no to wzięłam kombinerki i troszeczkę te blaszki musiałam tam powyginać, żeby to wszystko ładnie pasowało i ładnie przylegało. Przyznam też, że ten odcinek, który teraz kręcę, to jest taki update, bo ja już kiedyś mówiłam na filmiku o zagrożeniu, jakim są Uchylne okna. Z tym, że chciałabym tutaj zmienić jakby swoje zdanie w tym filmiku, powiedzieć o tym, że nie wystarczy takiej kratki, takiego elementu przykleić do framugi okiennej dwustronnie klejącą taśmą, bo wtedy mówiłam, że jest taka możliwość. Zrobiłam tak na początku, przez pierwsze dni dobrze się to trzymało, ale później wiadomo, jak się otwiera okno, nie wiem, trzepie się jakiś obrus, cokolwiek, to uderzy się ręką, to się dość szybko rozchybotało, że tak powiem, i nie trzymało się tej framugi tak dobrze, jakbym chciała. W związku z tym postanowiłam jednak zrobić dziurę <laughs> w ramie okiennej i przynajmniej na tą górną dziurkę, na ten górny element przykręcić wkrętarką. Także faktycznie mam u góry przywiercone, a te dolne elementy są przyklejone taśmą dwustronnie klejącą. Także trzyma się dość solidnie i nawet gdyby jakiś kot na tym zawisł, to nie ma szans, że to się od okna oderwie. Słuchajcie, także jeśli decydujemy się na kociaka, na jakiegokolwiek zwierzaka, to bierzemy go jakby z całym pakietem. Czyli nie dość, że mamy zwierzę, to jeszcze musimy dostosować do niego otoczenie, tak żeby czuł się w nim dobrze, żeby były spełnione jego potrzeby i żeby było dla niego bezpieczne. Te rzeczy, te zabezpieczenia, o których dzisiaj mówiłam, są śmiesznie tanie. Ja jakiś czas temu zapłaciłam za te elementy 16 zł za sztukę. Przypuszczam, że teraz zmieniają się ceny wszystkiego, więc pewnie też mogą troszkę więcej kosztować, ale to nie są koszty, które przerosłyby kogokolwiek, myślę. Oczywiście najbezpieczniej jest okna zamknąć. Ale jeśli są upały, martwicie się, że się koty poduszą, czy z jakichkolwiek innych powodów chcecie te okna zostawiać uchylne, to błagam, zabezpieczcie je. Na razie, pa.